W argentyńskiej prowincji Misiones są pozostałości tzw. Redukcji misyjnych. Były to osady zakładane i prowadzone głównie przez jezuitów. Ich celem był osiadły tryb życia, chrystianizacja i rozwój kulturalny, nauka rzemiosła i rozwój różnych zawodów. Poszczególne osady miały swój charakterystyczny wygląd i zabudowę. Zazwyczaj w centrum wielkiego prostokątnego placu, podobnego do naszego rynku, wokół którego były zbudowane budynki mieszkalne i warsztaty, znajdował się kościół z dzwonnicą. Do kościoła zwykle przylegał budynek, w którym mieszkali misjonarze. Mieściło się w nim całe ich zaplecze gospodarcze i kulturalne. Budynek był zbudowany i wyposażony na wzór ówczesnych europejskich klasztorów, zwłaszcza hiszpańskich lub portugalskich, w zależności od ich ojczystego pochodzenia. Budynki i kościoły wznoszone z kamienia były zdobione różnymi elementami indiańskiej kultury i roślinności. Redukcje zazwyczaj były organizowane w miejscach mających tereny uprawne i w pobliżu rzek, dostarczających różnorodnego pożywienia i będących drogami komunikacji. Redukcje przez długie lata rozwijały się i kwitły, mimo różnorakich przeszkód i zazdrości okazywanych przez hiszpańskich i portugalskich kolonizatorów. Kres położyła kasata zakonu jezuitów w 1773 roku, kiedy większość misjonarzy jezuickich uwięziono i wyrzucono do Europy, a Indian skazano na dalszą poniewierkę i niewolnictwo. Pozostali przy życiu Indianie nie potrafili już sami oprzeć się kolonizatorom. Powoli budynki popadły w ruinę i porosły dziką roślinnością. Dopiero w XX wieku niektóre z nich zostały odkryte i zamienione w muzeum, budząc ogólny podziw i uznanie. W naszych czasach potomków Indian Guarana można jeszcze spotkać wśród historycznych zabytków, gdzie sprzedają różne wyroby pamiątkarskie, aby zarobić na godziwe życie.